Chwilę grozy przeżyli pracownicy stacji benzynowej przy ulicy Lubelskiej, kiedy po godzinie 2 w nocy z piątku na sobotę na teren stacji dosłownie spadł Opel Calibra. Jadący z dużą prędkością pojazd po uderzeniu w wysepkę ronda przeszybował w powietrzu ponad 80 metrów.
Oględziny samego miejsca wypadku wskazują, że samochód ten koziołkował, a więc po uderzeniu w wybrukowaną wysepkę ronda przeleciał w powietrzu kilkanaście metrów, odbił się od ziemi, po czym ponownie został wyrzucony w powietrze i uderzył już stojący na teren stacji pojazd.
Bus marki Mercedes, na którym zatrzymał się lecący samochód, został dość poważnie uszkodzony. Na szczęście w pojeździe nie było pasażerów, a przeszkoda uchroniła stację przed tragedią.
Gdyby nie zaparkowany na stacji Mercedes, niewykluczone, że konsekwencje tej jazdy byłyby o wiele poważniejsze, bowiem kilkanaście metrów dalej znajdowały się dystrybutory z paliwem. Być może o wiele gorzej zakończyłaby się jazda tego nietrzeźwego kierowcy.
Kierowca Opla Calibry to 25-letni mieszkaniec gminy Garbów. Miał w organizmie ponad 1 promil alkoholu. Trudno uwierzyć, że wyszedł z wypadku niemal bez szwanku. O własnych siłach wydostał się z rozbitego auta. Poza licznymi potłuczeniami ciała nie odniósł poważniejszych obrażeń. Za kierowanie samochodem w stanie nietrzeźwym i spowodowanie kolizji grozi mu kara 2 lat pozbawienia wolności.